Jakieś, kurde, baterie, tam jest jakiś obiektyw. Ty, wy jesteście w szafie. Czekajcie, bo tam jakiś kurde blancik będzie, to będzie przypał trochę. Nie no, żartuję, tu nie ma takich rzeczy. Dobra, lecimy dalej. Dwa i pół tysiąca ludzi, siemanko. Świeczki super, no daj, romantyczny chłopiec, no pa. Tu Netflix leci, ja tu leżę. Patrz jaki syf, to powinno być tak, o, patrzcie. Bo ja kurde nieprzygotowany. Bo ja ogólnie spałem tu, spałem tu i te poduszki mi przeszkadzały. Więcej miejsca jest jak nie ma poduszek, wiecie o co chodzi? To ogarniemy to szybko. Ej, ja mogę sprzątać na live'ach, to będzie dobry, dobra beka będzie. Dobra, jak to wygląda teraz? Sto razy ładniej, nie? Tu koło fortuny z live'a. Tu żarcie z dzisiaj. Ogólnie te trzy posiłki kosztowały sto złotych, kumacie? Dałem się zrobić w bambuko. Dzisiaj trochę. Dobra, idziemy na balkon, zobaczycie. Czekajcie, dojść do balkonu to też trzeba trochę się postarać. Cyk. Zawsze, ja tu śpię ogólnie i zawsze jak czytam książkę, to sobie tą lampkę zapalam. Pach, wieczorkami jest klimacik, świeczuszkę sobie odpalam. Tu kwiatek za mną. A tutaj patrzcie. Warszawa nocą. Warszawa nocą, mordy. A tam moje owijki na trening wiszą. Tu moje owijki na trening wiszą. Tu kurczę jakiś ten syf. Dobra, wracamy do środka. Dobra, idziemy dalej. Zobaczyć, co się dzieje, mordeczki. Idziemy do innego pokoju, czy nie chcecie już tego oglądać? Idziemy dalej, czy nie chce, nie chce wam się tego oglądać? Mówcie szczerze. Walcie jak w dym. Może nie walcie, ale... Umyję trochę kamerę, żeby była lepsza jakość.
Dorota Broda Meduska, ja ci mówię, bierz mnie za żonę, ja bym ci tam posprzątała i ugotowała, lubię X D mężu hehe dwa złote i cztery grosze.
Ja ci mówię, bierz mnie za żonę, ja ci tam bym posprzątała. Kurde, mówisz? Ja to właśnie takiej potrzebuję, która posprząta, ugotuje. Która właśnie posprząta najbardziej, bo patrz, co tu się dzieje, Dorota. A tu są ciuchy Medusa Premium Wear, patrzcie. O, nawet J B L się znajdzie jakiś. Muzyczkę sobie zawsze puszczam, jak się kąpię. To sobie ten... Jak sobie sprzątam czy kąpię się, to muzyczka zawsze leci. Na klimaciku. Tutaj torba jeszcze z treningu, nawet nie chciałem się wypakować. Tu są ciuszki z mojej marki ciuchów, która niedługo startuje. Medusa Premium Wear. Tutaj pasek, o którym śpiewam, <laughs> Żyją netem. Takie tam głupoty. Dezodorant jakiś, patrzcie. Leży se. Widać, że same chłopy tu mieszkają, nie? Woda, ładowarka jakaś, ten. Uwaga, pokażę wam teraz prawdziwy syf w kuchni, jakiego chyba jeszcze nie widzieliście. Chcecie? Patrzcie.
No, trzeba tu posprzątać bez kitu. Bo aż wstyd, panowie, patrzcie, co się dzieje. Jakieś stare sosy. Lech. Kurde, ale powiem wam, na moją obronę, Czeszczu jest odpowiedzialny za kuchnię. Ja za łazienkę, za yy, łazienkę, no. Ja jestem odpowiedzialny za łazienkę, <laughs> ale patrzcie, w łazience nie jest wcale lepiej.
It's Tomek najmniejszy donate, palisz cosinus albo wapujesz dwa złote i sześćdziesiąt osiem groszy.
I to wszystko moje ciuchy. Idzie, idę zobaczyć donata, bo dostałem donata. Najmniejszy wariacie. Dzięki za donata, nie zdążyłem przeczytać, przepraszam. Ostro, sprzątaj. No właśnie, wypadałoby, nie? Chociaż pranie zrobić, ale nie będę miał go rozwiesić, bo też pranie tu leży. <laughs> Dobra. Co tu w kiblu? Kurde, nie pokażę wam tego. No. Patrzcie tu. Perfumki, jakieś te do włosów, żelostwa, tiziry. To są jaja po prostu, to są jaja. Tutaj pod prysznicem zawsze się kąpię. Dzicz, nie no, to trzeba posprzątać, bo wstyd. Przyjedzie kurde do mnie jakaś dziewczyna i będzie patola. Dobra, zapalę tu światło, pozwólcie. Szafa. Patrzcie, moje kurcze mokasynki na lato. Lubię takie buciki, czasami sobie nałożyć elegancko. No to za elegancki zawsze. Mokasynki. Tu jakieś czapeczki. cztery siedem z pitbulla, z pitbulla do biegania. Mimo że ja nie biegam. Nigdy chyba na sobie nie miałem. Tu moje stare buty, ale muszę je wywalić. W ogóle patrzcie, jaka beka. Skarpety są w środku. Ty i czyste. Czemu skarpety są w butach? Ale przypadek. Ale przypadek. Tu to jest pusto. Tu pusto. Tu pusto. Patrz, dzwonek jakiś. Dzwonek. Normalnie dzwon u góry. Dobra, o, o, zobaczmy te duże szafy. Zobaczę czat jeszcze, co wy tam piszecie. Gdzie dureksy? Nie ma, wariacie, jestem grzeczny chłopak. No! E, chcecie dalej oglądać to, czy nie? Chcecie, czy nie? Oglądać takiego live'a, jak chodzę po chacie. Bo tam w tej szafie dużo się dzieje. Tak, dawaj. No dobra, dla was to zrobię. Czemu mam dla was tego nie zrobić? Możemy później torby, ale to będzie grubo, bo to będzie smród chyba. Później to zobaczymy. Na sam koniec taki smaczek zrobię. Patrzcie tu, co się dzieje. Kurde. To pewnie kobietami jeszcze śmierdzi jakimiś. <laughs> Bo często sprowadza jakieś baby. Tu moje ciuchy. Jakieś. Bo ja zawsze jak sprzątam na szybko, zawsze jak nagrywam, to lubię mieć posprzątane. A nie ma czasu sprzątać, więc wszystko wrzucam do szaf, żeby nie było widać tylko na filmach tego, nie? Patrzcie, jakieś moje buty, spodnie. Kurde, nie chcę, nie chcę tego patrzeć nawet. Nawet nie chcę tego patrzeć. Druga szafa. A nie, tutaj są pościele jakieś tego. Żabka, nawilżacz powietrza, bo ja lubię, jak jest wilgotno.
Dobra, idziemy teraz do Czeszcza. Chcecie zobaczyć, jak on streamuje? Ale to musicie napisać na czacie, czy chcecie zobaczyć backstage Czeszcza, bo on teraz streamuje. Też tam jest transmisja na żywo i mogę wam pokazać, jak to wygląda. Chcecie, czy zostajemy już tutaj? Chcecie. No dobra, to lecimy. Jeszcze tam. Lecimy jeszcze tam. Mów głośniej. Dobra. Postaram się, mordo, ty moja. Czekaj, tutaj kabel dojdzie na luzie. Siemano, Czeszczu. Patrzę, przyszedłem ci w szafę popatrzeć, pozaglądać. Ale pokażę wam najlepsze, czego Czeszczu się nie spodziewał. Chyba, że posprzątał. Co to się Kurde, rozłączyłem. Kurde, rozłączyłem. Wow, działa live? Działa. Ale rozłączyłem. Nie sprzątaj łóżka, wariacie.
Tak, tak.
Dobra, teraz będzie działało już. Działa na nowo.
Sam dawałem G.
Kurde, on pewnie sprząta, a za łóżkiem ma pewnie dużo papieru. Działa.
Tak?
Dobra, idziemy zobaczyć, co on tam ma. Bez kitu. Tylko trzeba pilnować kabel, bo jednak się trochę przeliczyłem. Nie jest wcale taki długi, ale jest długi. Czekajcie.
Tu ma stafa. Dobra, spoko. Elo Medusa. Wszystko.
Elo, elo!
Znowu to jaka z tym A M G.
Dobra, zobaczmy mu w szafę najpierw.
sześć trzy A M G to jest...
Tutaj patrzcie, rękawice bokserskie, jakieś głupoty, szafa. Ten tu ma szalik jakiś.
Łokuly.
Po co ci szalik taki?
Jaki?
Liverpool, on jest kurczę kibicem Liverpoolu.
No.
Ten szalik ty to masz chyba od podstawówki.
No.
Nie?
Tak. Od, od piąty chyba.
Patrz, jak streamuje Lola.
No, grane.
Czeszczu.
Witam serdecznie, siemanko.
Ile widzów masz?
Kurczę, nie wiem, trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden widzów ma, zajebiście.
No.
Niech sobie ciśnie. Powolutku. O, tu jest skarbonka. No, elegancko. Se streamuje, niech se streamuje.
No, słyszę wszystko.
Dobra, wracamy. Teraz sprawdzamy, co, co jest w tej torbie, bo aż sam jestem ciekawy, nie pamiętam, bez kitu. Że ona tak leży zamknięta. Sprawdzamy tą torbę. Kurde, czekajcie, woda mi jakoś przeszkadza. Patrzcie, jak woda w kabel przeszkadza. Dobra, idziemy tu. Dobra. Sprawdzamy tą torbę, mordy. Sprawdzamy torbę. Co jest w tej torbie, bo aż jestem naprawdę ciekawy. Oh.
Dobra, a tu nie ma nic chyba. Mordy, patrzcie to. Z treningu. A, to z siłowni, pamiętam. Ale jeszcze jest ta koszulka jakaś. Patrzcie tą koszulkę w ogóle. Nie ćwiczyłem w niej, ona jest czysta.
Delicja siema pozderki zadymeczka już się możesz dobić jakoś jeden plus pięć złotych.
Wszyscy na czacie piszą hashtag Team Medusa. Dzięki za dymeczka. Team Medusa. Tu Instagram mój, Medusa oficjalnie. <laughs> Dobra, mordeczki. Czyli tak mniej więcej poznaliście, jak mieszkam i tak dalej. Na klimacie albo wcale, nie? Byczki moje kochane. Podoba się czy nie live dzisiaj? Podoba się live czy nie? Ogólnie tak to wyglądało. Siemano mordeczki, bla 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 bla. No. Bez kitu. Bla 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 bla. Siema siema siema. Siema siema siema. Siema siema siema. Siema siema siema. No. Także fajnie tak na dwie kamery. Się streamuje. Teraz gdzie tą kamerę położyć? Ej, wiem co zrobię, patrzcie. Będziecie widzieć mnie z tyłu. Od tylca. Lubicie od tylca oglądać Meduzę? Pa.